Kiedy w listopadzie dostałam wiadomość, że możemy się spotkać we Wrocławiu, napisałam do Krysi Jaskulskiej wiadomość, że mogę przylecieć do Wrocławia pod warunkiem, że ona tutaj będzie. Jako taka podpora trochę. No i tak się stało, że w zasadzie Krysia tutaj dzisiaj miała stać, ale niestety jest chora. I dlatego ja spróbuję parę słów powiedzieć o tym, co wydarzyło się 38 lat temu. Takie cztery młode urszulanki, świeżo po maturze, z wielkimi planami na przyszłość, trochę może uduchowione, trochę może inne niż wszyscy inni, nie ci najgorsi z najgorszych, nie te najlepsze z najlepszych, ale mające pewną wizję życia, plany na studia, na przyszłość. I nagle wszystko stanęło na głowie, dosłownie. Pojawia się ojciec de Montlon, ponieważ myśmy miały jeszcze bardzo, to było bardzo świeżo po maturze, miałyśmy bardzo żywe kontakty z siostrami w Urszulankach, które nie były takie bardzo srogie. Miałyśmy wspaniałą wychowawczynię, siostrę Hannę, którą muszę tutaj imiennie nazwać, ponieważ ona dała nam pewne takie podwaliny i pokazała nam, że osobisty kontakt z Bogiem jest ogromną przygodą w życiu. Ale to, co dane nam było przeżyć z ojcem de Montlon, przeszło nasze oczekiwania wtedy. Spotkaliśmy się, przynajmniej ja i Krysia, na mszy w Urszulankach i tak miałyśmy taką potrzebę rozmowy z ojcem de Montlon. W zasadzie tak króciutko z nami porozmawiał i tylko zaproponował, czy mamy ochotę na modlitwę z nim. Oczywiście byliśmy bardzo ochocze i w bardzo takim malutkim pokoiku spotkaliśmy się z nim i z jego towarzyszami. Zaczęliśmy się modlić. Zapytał się, czy może położyć ręce na nas i modlić się. I tak to się wszystko zaczęło. W zasadzie to nie wiedziałyśmy dokładnie, co się z nami dzieje, ale to, co dzisiaj dane nam było przeżyć, zobaczyć na tym filmie, to myślę, że to samo przeżyliśmy. Ogarnęła nas niezwykła radość, szalona radość, takie wypełnienie i w zasadzie nic nie było ważnego w życiu. Poza tym, żeby się modlić, żeby czytać Pismo Święte, obojętnie gdzie, kiedy i jak i z kim, to była jakaś tak ogromna potrzeba serca, że w zasadzie nieustannie się spotykałyśmy i modliłyśmy się razem. Modliłyśmy się w tramwaju, pamiętam jakieś takie sceny Modliłyśmy się na dworcu przy odjeździe ojca de Montlon. I później, ponieważ ja mieszkałam z Mariolką na stacji słynnej Wyczółkowskiego 12, tam zaczęłyśmy regularnie spotykać się i Krysia, i modliłyśmy się codziennie, co drugi dzień. Nie potrafię określić jak często, po prostu w każdej chwili, kiedy przychodziła nam na to ochota. Ale w pewnym momencie poczułyśmy bardzo mocno, że tak to nie może zostać, że potrzebujemy przewodnictwa duchowego, że musimy to w jakichś ramach zamknąć, czy żebyśmy zaczęłyśmy się po prostu bać, czy to, co robimy, jest normalne. I zaczęliśmy szukać kontaktu i w tą drogą trafiliśmy na księdza Jana Kruczyńskiego, który był bardzo otwarty na modlitwę, na nas, jakby umożliwił nam, to stał się naszym przewodnikiem w pierwszym momencie duchowym i zaczął się po prostu z nami modlić. Zaczęliśmy się spotykać w bunkrze i modlić. I to, co Marek Nowicki powiedział, chyba specyfiką tego wylania Ducha Świętego, chociaż myśmy w ogóle nie były świadome tego, co się dokonało z nami, była ta niesamowita chęć dzielenia się tym i przekazywania tego dalej, opowiadania wszystkim. W związku z tym, ponieważ Ewa już studiowała w Poznaniu, właśnie wyjechała do Poznania na studia, była pierwszą osobą, ponieważ byliśmy w czwórkę w Urszulankach, z którą się chciałyśmy tym podzielić. W związku z tym natychmiast, już nie pamiętam, czy ona przyjechała do Wrocławia, czy my do Poznania, ale pierwszą potrzebą było to, żeby się z Ewą pomodlić, położyć na nią ręce i żeby przeżyła to samo, co my. A później oczywiście nabrało to pewnej już jakiejś formy, coraz bardziej regularnych spotkań, coraz bardziej sformalizowało, może nie sformalizowało się, ale po prostu coraz większe kontakty z tego wynikały i potrzeba dzielenia się z innymi ludźmi tym, co myśmy przeżyły. I ja już nie chcę tutaj tych wszystkich aspektów historycznych, tych wszystkich wyjazdów, modlitw nad innymi do innych miast i kontaktów opisywać i określać, bo to już było wielokrotnie wspominane i też jest to dokładnie w książce opisane. Chcę tylko powiedzieć, że ten moment tego przeżycia był czymś niezwykłym w naszym życiu. Można powiedzieć, że wszystko postawił trochę na głowie, a przede wszystkim otworzył zupełnie nowe perspektywy życia dla nas i jakby perspektywy dzielenia się. Jeszcze to może tylko taką jedną krótką historię opowiem, że to się wszystko dokonało w październiku, a jeżeli dobrze pamiętam, bo oczywiście po 38 <laughs> latach daty się też zacierają, ale zorganizowałyśmy chyba na Zielone Świątki pierwszy dzień skupienia, takiej modlitwy I pamiętam, jak trzy zwariowane dziewczyny nie tylko zorganizowały cały program tego wszystkiego, po prostu całą, jak prowadzić taki dzień, wszystkie teksty, wszystko przygotowałyśmy, ale też jeździłyśmy z wózkiem po Wrocławiu, kupując chleb, dżem i sery, po prostu to, co można <laughs> było dostać do jedzenia, żeby po prostu w całym zakresie zaplanować i stworzyć te dni skupienia, na które przyszło ogromnie dużo osób i też które dały jakby taki początek później do tworzenia dalszych grup modlitewnych, o których już na pewno też ksiądz Jan Kruczyński dalej opowie. Dziękuję bardzo.